Zbyt wiele cukru w naszej diecie to prosta droga do, do nadmiernych kilogramów, a w konsekwencji do nadwagi i otyłości. Z kolei otyłość zwiększa ryzyko zachorowania na wiele nowotworów.
Nadwaga, cukier, nowotwory. Jak to wszystko ma się do siebie?
Cukier jest produktem wysokoenergetycznym. Jego nadmiar odłoży się w naszym organizmie w postaci tkanki tłuszczowej. Wiele nowotworów związanych jest z hormonami, które wydziela nasze ciało, a hormony właśnie, ich ilość zależy od ilości tkanki tłuszczowej. W związku z czym im więcej kilogramów, im więcej tkanki tłuszczowej, tym więcej nasz organizm musi produkować różnych hormonów, na przykład estrogenu, co zwiększa ryzyko wielu nowotworów. Dlatego warto kontrolować swoją masę ciała. Ale jak to zrobić?
Jak sprawdzić, czy nasza masa ciała jest prawidłowa?
W internecie znajdziemy mnóstwo e, kalkulatorów, gdzie po wprowadzeniu jedynie wagi i wzrostu e, ten kalkulator obliczy nasz wskaźnik masy ciała i od razu powie nam, czy nasza waga jest prawidłowa, czy może zagrożeni jesteśmy nadwagą, a może już niestety występuje u nas otyłość. To pozwoli na podjęcie kroków w stronę zdrowia. Badania naukowe dowodzą, że ryzyko rozwoju wielu nowotworów rośnie wraz z ilością tkanki tłuszczowej w organizmie. Ponadto może powodować ta otyłość, ta nadmierna ilość tkanki tłuszczowej może powodować różne zaburzenia metaboliczne, różne inne problemy, na przykład z gospodarką cukrową. Ponadto nadmiar tkanki tłuszczowej może promować procesy zapalne w naszym organizmie, powodować insulinooporność, wywoływać stany zapalne i zaburzenia metaboliczne, a wszystkie te nieprawidłowości mają bardzo istotny wpływ na wszystkie komórki w naszym organizmie.
Jak poważna dla zdrowia może być otyłość?
Otyłość zwiększa ryzyko zachorowania na trzynaście różnych typów nowotworów. Szacuje się w badaniach naukowych, że nawet dwadzieścia procent wszystkich nowotworów jest konsekwencją otyłości.
Osoby otyłe mają większe ryzyko zachorowania na raka przełyku, na raka jelita grubego, na raka nerki, na raka trzustki, na raka błony śluzowej macicy, a kobiety po menopauzie również na raka piersi. To ryzyko zachorowania na nowotwory możemy obniżyć poprzez kontrolowanie naszej masy ciała, poprzez podjęcie kroków, jeżeli już zauważymy, że mamy tych kilogramów za dużo, spróbujemy zmodyfikować coś w naszej diecie.